Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus przybył do miasta samarytańskiego zwanego Sychar w pobliżu pola, które dał Jakub synowi swemu Józefowi. Było tam źródło Jakuba. Jezus, zmęczony drogą, siedział sobie przy źródle. Było to około szóstej godziny. Wówczas nadeszła kobieta z Samarii, aby zaczerpnąć wody. Jezus rzekł do niej: daj mi pić. Jego uczniowie bowiem udali się przedtem do miasta, by zakupić żywności. Na to rzekła do niego Samarytanka: jakżeż ty, będąc Żydem, prosisz mnie, Samarytankę, bym ci dała się napić? Żydzi bowiem i Samarytanie unikają się nawzajem. Jezus odpowiedział jej na to: o gdybyś znała dar Boży i wiedziała, kim jest ten, kto ci mówi, daj mi się napić, to prosiłabyś go, a dałby ci wody żywej. I powiedziała do niego kobieta: Panie, nie masz czerpaka, a studnia jest głęboka. Skądże więc weźmiesz wody żywej? Czy ty jesteś większy od ojca naszego Jakuba, który dał nam tę studnię i on sam z niej pił, i jego synowie, i jego bydło? W odpowiedzi na to rzekł do niej Jezus: każdy, kto pije tę wodę, znów będzie pragnął. Kto zaś będzie pił wodę, którą ja mu dam, nie będzie pragnął na wieki, lecz woda, którą ja mu dam, stanie się w nim źródłem tryskającym ku życiu wiecznemu. Rzekła do niego kobieta: Panie, daj mi tej wody, abym już nie pragnęła i nie przychodziła tu czerpać. On jej odpowiedział: idź, zawołaj swego męża i wróć tutaj. A kobieta odrzekła mu na to: nie mam męża. Rzekł do niej Jezus: dobrze powiedziałaś, nie mam męża. Miałaś bowiem pięciu mężów, a ten, którego masz teraz, nie jest twoim mężem. To powiedziałaś zgodnie z prawdą. Rzekła do niego kobieta: Panie, widzę, że jesteś prorokiem. Ojcowie nasi oddawali cześć Bogu na tej górze, a wy mówicie, że w Jerozolimie jest miejsce, gdzie należy czcić Boga. Odpowiedział jej Jezus: wierz mi, kobieto, że nadchodzi godzina, kiedy ani na tej górze, ani w Jerozolimie nie będziecie czcili Ojca. Wy czcicie to, czego nie znacie. My czcimy to, co znamy, ponieważ zbawienie bierze początek od Żydów. Nadchodzi jednak godzina, nawet już jest, kiedy to prawdziwi czciciele będą oddawać cześć Ojcu w duchu i prawdzie, a takich to czcicieli szuka Ojciec. Bóg jest duchem, trzeba więc, by czciciele Jego oddawali Mu cześć w duchu i prawdzie.
Rzekła do niego kobieta: wiem, że przyjdzie Mesjasz, zwany Chrystusem, a kiedy on przyjdzie, objawi nam wszystko. Powiedział do niej Jezus: jestem nim ja, który z tobą mówię. Na to przyszli jego uczniowie i dziwili się, że rozmawiał z kobietą. Żaden jednak nie powiedział, czego od niej chcesz lub czemu z nią rozmawiasz. Kobieta zaś zostawiła swój dzban i odeszła do miasta. I mówiła ludziom: pójdźcie, zobaczcie człowieka, który mi powiedział wszystko, co uczyniłam. Czyż on nie jest Mesjaszem? Wyszli z miasta i szli do niego. Tymczasem prosili go uczniowie, mówiąc: Rabbi, jedz. On im, on im rzekł: ja mam do jedzenia pokarm, o którym wy nie wiecie. Mówili więc uczniowie między sobą: czyż mu kto przyniósł coś do zjedzenia? Powiedział, mu, powiedział im Jezus: moim pokarmem jest wypełnić wolę tego, który mnie posłał, i wykonać jego dzieło. Czyż nie mówicie: jeszcze cztery miesiące, a nadejdą żniwa? Oto powiadam wam, podnieście oczy i popatrzcie na pola, jak się bielą na żniwo. Żniwarz, żniwiarz otrzymuje już zapłatę i zbiera plon na życie wieczne, tak iż siewca cieszy się razem ze żniwiarzem. Tu bowiem okazuje się prawdziwym powiedzenie: jeden sieje, a drugi zbiera. Ja was wysłałem, abyście żeli to, nad czym wy się nie natrudziliście. Inni się natrudzili, a wy w ich trud weszliście. Wielu Samarytan z owego miasta zaczęło w niego wierzyć dzięki słowu kobiety świadczącej: powiedział mi wszystko, co uczyniłam. Kiedy więc Samarytanie przybyli do niego, prosili go, aby u nich został. Pozostał tam zatem dwa dni. I o wiele więcej ich uwierzyło dzięki jego słowu, a do tej kobiety mówili: wierzymy już nie dzięki twemu opowiadaniu. Usłyszeliśmy bowiem na własne uszy i wiemy, że on prawdziwie jest Zbawicielem świata. Oto słowo Pańskie.
A Tobie, Chryste.
O, gdybyś znała dar Boży i wiedziała, kim jest ten, kto ci mówi: daj mi się napić, to prosiłabyś go, aby dał ci wody żywej. Woda żywa na pustyniach Judei, na pustyniach, przez które szli Izraelici w drodze z Egiptu do ziemi obiecanej, była czymś bardzo cennym.
Zresztą ta pragnienie, to pragnienie Izraelitów jest zrozumiałe. Idą przez wyschłą ziemię, nie mają pić, nie mają co do picia, więc domagają się, żeby Mojżesz zaradził im w tym, co do życia potrzebne. Bracia i siostry, podobnie Jezus Chrystus mówi do Samarytanki: daj mi się napić. Pragnie jednak już nie tej wody, która płynie ze studni, ale pragnie tej wody, która płynie z ludzkiego serca. Jezus Chrystus nie pragnie napoju czy pokarmu, ale pragnie wykonać dzieło, które dał mu Ojciec. Moim pokarmem jest, jak mówi, wypełnić wolę tego, który mnie posłał i wykonać Jego dzieło. A co jest tym dziełem? Jezus przyszedł rzucić ogień na ziemię i bardzo pragnie, żeby on już zapłonął. Kiedy mówi do kobiety, daj mi pić, to pragnie, aby dała mu pić ze swojej wiary i ze swojej miłości. Bracia i siostry, kiedy jeszcze byłem w seminarium, zresztą do dzisiaj można w seminarium to zobaczyć, przy wejściu do kaplicy, gdzie modliliśmy się, gdzie odbywały się nasze msze święte, była kropielnica. Taka kropielnica jak przy każdym kościele. Ale nad tą kropielnicą była płaskorzeźba przedstawiająca właśnie spotkanie Pana Jezusa z Samarytanką i ten napis: daj mi pić. Pan Jezus pragnie, abyśmy gromadząc się na Eucharystii dali Mu pić, dali Mu miłość za Jego miłość, odpowiedzieli wiarą na Jego słowo. Bo rzeczywiście, czy Pan Jezus nie ma prawa do naszej miłości? Jak napisał w pierwszym, jak napisał apostoł, człowiek może okazać dobroć temu, który może oddać życie za kogoś, kto mu był życzliwy. Ale Pan Bóg okazał nam największą miłość, bo dał nam swojego Syna. Chrystus umarł za nas, gdyśmy byli jeszcze nieprzyjaciółmi Boga, gdyśmy byli jeszcze grzesznikami. Chrystus pragnie, abyśmy na tą Jego miłość odpowiedzieli właśnie naszą miłością. Skoro On ofiaruje nam samego siebie, chce, abyśmy również my odpowiedzieli Mu, ofiarując Mu nasze życie, nasze serca, naszą miłość. Chrystus kieruje do nas swoje słowo, samego siebie, bo przecież On jest Słowem Bożym. I chce, abyśmy na to słowo nie zamykali naszych serc, jak Izraelici, którzy nie ufali Bogu, ale odpowiedzieli na te słowo wiarą. Wiarą, która daje życie wieczne.
Bracia i siostry, tam gdzie jest woda na pustyni, tam rozwija się życie. Powstają drzewa, powstają oazy. Tam, gdzie jest serca, w sercu wiara i miłość, miłość rozlana przez Ducha Świętego, tam również rodzi się życie. Wiara i miłość dają nam życie wieczne. Oby takie serca, takie Boże oazy były w nas, abyśmy, kiedy przyjmujemy chrzest i kiedy będziemy wspominać to wydarzenie w Wigilię Paschalną, rzeczywiście mogli odpowiedzieć tak jak owa Samarytanka. Jezus jest Mesjaszem, On prawdziwie jest Zbawicielem świata. Amen.